Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu.
Witają Państwa prowokatorzy, czyli i Tomek.
Bartek. Bardzo nam miło.
Pojawiła się w mieście analiza wypadkowości.
To będzie ciekawe.
Tak, analiza wypadkowości na sieci drogowej miasta Katowice i niespodzianka, ilość wypadków spadła w stosunku do roku dwa tysiące ósmego. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym zanotowano mniej więcej dwa z małym przecinkiem mniej wypadków, raza mniej wypadków.
Tu jeszcze weźmy poprawkę, no bo dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy to jest ten okres, gdzie ten ruch był zdecydowanie mniejszy. Jak pandemia się zaczęła, to na ulicach było puściutko, więc też im pewnie pomogło tutaj trochę.
Tak. Ale wzrosła liczba samochodów, na przykład zarejestrowanych w Katowicach i zamiast dwustu, mniej więcej dwustu tysięcy, mamy grubo ponad trzysta tysięcy.
Tak, ponad trzysta dwadzieścia. Więc to jest rzeczywiście przyrost spory. Ja się nie dziwię, nadal uważam, że w Katowicach bez samochodu ciężko jest.
A z drugiej strony prezydent Marcin Krupa mówi, że dzięki wprowadzeniu strefy tempo trzydzieści w mieście dochodzi do mniejszej liczby wypadków i porównując dane z dwa tysiące czternastego roku, pan prezydent mówi, że liczba wypadków z udziałem niechronionych uczestników ruchu, czyli pieszych i rowerzystów, spadła do zera.
I następnego dnia po ogłoszeniu tych słów walnęło. I mamy ofiarę śmiertelną na D K osiemdziesiąt sześć przy Murckach, plus wypadek z udziałem pieszych na Armii Krajowej.
Wolno.
Jednego dnia.
Nie jest to wprawdzie strefa tempo trzydzieści, ale pokazuje to, że nie jest do końca tak całkiem bezpiecznie w mieście.
Nie jest różowo, zdecydowanie tak.
Powiedz mi, Bartku, czy aby na pewno nie ma wypadków w Śródmieściu? A przynajmniej działania miasta, które są prowadzone, chyba wskazują, że jednak nie do końca jest tak różowo.
Wiesz co? No nie jest tak różowo. Miasto generalnie bardzo dużo mówi, bardzo dużo tutaj się chwali, że cokolwiek robi, chce to zmienić, poprawić i tak dalej. Natomiast to, to tak nie, nie do końca wygląda. Wyobraź sobie najnowszy pomysł miasta, yy, żeby chronić lepiej pieszych na przejściach. Już jakiś czas temu wymyślono takie napisy, yy, żeby nie patrzeć w telefon, to malowano przed przejściem dla pieszych napisy na yy, tutaj chodniku. Teraz postanowiono wdrożyć nowoczesne rozwiązania w postaci smartfona.
Instalujesz aplikację, zbliżasz się do przejścia dla pieszych, ciach, aplikacja ci tutaj informuje, że musisz uważać, to jest przejście dla pieszych. No i przetestowałem. Aplikacja taka prosta, instaluje się, działa rzeczywiście, natomiast chyba nie ten kierunek. Wiesz, znaczy dla mnie tutaj jakby idea tego pomysłu jest już błędna na samym początku, no bo musisz zainstalować coś na swoim telefonie, co tak naprawdę w rozumieniu większości adresatów tego wcale im nie będzie potrzebna, tak? No bo no, niczemu, niczemu nie służy, tak.
Niczemu nie służy. Poza Katowicami szczególnie.
No bądźmy szczerzy, tych przejść w Katowicach jest dziesięć w taki sposób y, zmodernizowanych, z tym y, działających z tą aplikacją. Oprócz tego są jeszcze cztery miasta, gdzie też pewnie po kilka przejść wytypowano. Do tego oznakowanie tych przejść jest idiotyczne. Do zobaczenia tutaj na zdjęciu, które po, po, podrzucamy do filmów. Wyobraź sobie, tablica wisi dwa metry nad ziemią, więc żeby zorientować się, że coś na tym przejściu jest, to musisz tak chodzić i patrzeć. I też gdy cię auto walnie, nie musisz wcale smartfona patrzeć, żebyś oberwał tym samochodem. No ale sukces jest.
Zobaczymy, jaki będzie efekt i czy rzeczywiście zmniejszy się wypadkowość.
I jaki koszt? Bo to na pewno nie za darmo. Tablicę trzeba było wydrukować, zamontować, podłączyć czujniki na tym skrzyżowaniach, jakieś tam, nie wiem, bluetoothowe pewnie tak, które ci wykrywają smartfona, czy w sensie smartfon wykrywa ten czujnik i na tej podstawie reaguje, bo, no bo coś musi go aktywować, tak? A G P S powiedzmy tak dokładny nie będzie, nie? Tutaj. Tam do metra czy do dwóch dokładności jest, więc to już może być za późno.
Chyba, chyba nie. Tak. Tak, no i wracając jeszcze do ilości samochodów, o której żeśmy wcześniej mówili, czyli fakt, że wzrosło, wzrosła ilość samochodów o grubo ponad sto dwadzieścia tysięcy w Katowicach, no to pojawia się problem z parkowaniem
Dokładnie tak. No do przewidzenia. Miasto nie jest z gumy, yy, ludzie wyprowadzają się na zewnątrz, poza centrum, ale do tego centrum jednak przyjeżdżają, tak? No bo tutaj jest praca, tutaj są różne biura, sklepy i tak dalej. No i zjeżdża tego naprawdę dużo, tak? Yy, no i brakuje miejsca.
i pojawiały się różne akcje w ostatnim czasie, że miasto próbowało pozbyć się parkujących.
No i mamy właściwie jedną słynną taką akcję wyzwanieparkowanie, już chyba z pół roku trwa. Właściwie jeszcze nie do końca było widać jakiekolwiek efekty, ale miasto już dostało nagrodę za świetnie tutaj zrealizowany projekt i dostała chyba skarbniczka miasta, nie wiem czemu akurat ona i co miała wspólnego z, tutaj z tym, bo jakby z tego jakieś mandaty wpływały do kasy miasta, no to może tutaj miałoby to sens, a tak to
Ale nie wiem, czy zauważyłeś, takim najważniejszym sukcesem miasta jest to, że w miarę regularnie zaczęto publikować informacje, ilu kierowców ukarano, a w zasadzie upomniano?
tak.
Nie wiem, bo nie piszą, ile mandatów wystawiono.
No właśnie, wiesz co, próbowałem te statystyki w ogóle zrozumieć. I jak na nie nie spojrzysz, no to jakoś to się nie do końca spina. Może one wyglądają <laughs> ładnie graficznie, ale kurczę, no nie spina mi się to, tak? No oczywiście nie ma informacji o tym, ile mandatów, ile ukarano tych kierowców. Rzeczywiście tak realnie, tak? No bo co z tego, że my wiemy, że na przykład mm, okularów sobie nie wziąłem.
Pomogę ci, ja mam okulary. sto sześćdziesiąt dziewięć przypadków nieprawidłowego parkowania z przyczyn innych niż znaki drogowe, na przykład przejścia dla pieszych.
Też nie umiem przeczytać. Bramy.
No, czyli parkujesz na bramie albo parkujesz na przejściu dla pieszych, tak? Właściwie na bramie to się nie mówi, tylko chyba w bramie.
Przed bramą.
Przed bramą. W każdym razie wszyscy wiemy, o co chodzi. E, przypomniał mi się ten przykład.
No czyli, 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 nawet, yy, czyli nawet statystyki tak nie bardzo im wychodzą jednak.
No, statystyki nie wychodzą za bardzo, natomiast y, jakby miasto tutaj zaklina rzeczywistość i rzeczywiście próbuje coś z tym zrobić dalej. I znowu wyobraź sobie, jest tutaj spektakularna akcja, sukces wielki ogłoszony od wielu, chyba już lat można powiedzieć, próbowano rozwiązać problem samochodów parkujących przy W G U na skrzyżowaniu ulicy Kościuszki i Poniatowskiego. No i te samochody, żeby tam zaparkować sobie na chodniku, to muszą przez przejście dla pieszych przejechać, całkiem spory kawałek chodnikiem pojechać i tam sobie tak z boku yy, się wciskają, parkują sobie przy budynku. No i wyobraź sobie, miasto rozwiązało problem, pochwaliło się. I zgadnij, co zrobili.
Post- postawili doniczki tradycyjnie.
Postawili doniczki wielkie, a w doniczkach rosną kultowe katowickie tuje.
Przy okazji rozwiązano pewnie problem wysp ciepła w mieście, bo miasto się pochwali, że posadzono drzewa.
No pewnie tak, kolejne, tylko wyobraź sobie tak, postawiono te doniczki, a widziałem już zdjęcia następnego dnia zrobione i auta i tak dały radę tam zaparkować między tymi doniczkami, więc to nie do końca działa. Oprócz tego przeniosły się w inne miejsce, z innej strony budynku i również jeżdżą po tym przejściu dla pieszych i, i wjeżdżają sobie tam, więc no nie do końca. I powiem Ci, jak tak na to patrzę, to tak odnoszę wrażenie, że w Katowicach chyba nikomu nie zależy na rozwiązaniu jakiegokolwiek problemu i bardziej chyba w tym wszystkim chodzi o to, żeby gonić tego króliczka, ale niekoniecznie go złapać.
Wiesz co, ja podejrzewam, że gdyby się przyjrzeć temu skrzyżowaniu, nie byłem ostatnio, nie przyglądałem się, ale może się okazać, że jest tam kamera miejskiego monitoringu i wystarczyłoby, żeby strażnik wzorem ulicy Dworcowej, gdzie wysyła się patrol, jeżeli ktoś parkuje ponad, ponad miarę, czyli ponad pięć minut, to tutaj strażnik mógłby wysłać patrol, żeby ukarać tych kierujących.
Tak. A wiesz, wyobraź sobie, że podobno już teraz Straż Miejska ma patrol do własnej, znaczy nie Straż Miejska, yy, ten telefon, monitoring generalnie ma do własnej dyspozycji patrol, który są w stanie od razu wysłać do interwencji, jeżeli jest taka potrzeba, w sytuacji jakiejś tam nagłej, zagrażającej życia i tak dalej. To w związku z tym, że w Katowicach sporo pobić było jakichś tam takich zdarzeń niebezpiecznych dla mieszkańców. Więc jak się chce, to coś można spróbować zrobić. Tak? I rzeczywiście Straż Miejska mogłaby w takim miejscu przyjechać. Powiem Ci więcej, oni by tam wcale nie musieli przyjeżdżać. Wystarczyłoby tak naprawdę posadzić osobę przed tym monitorem i niech klepie codziennie zdjęcie, wezwanie, mandat.
Znaczy wiesz, na chwilę obecną do kupienia są kamery, które identyfikują tablice rejestracyjne.
Więc w sumie automat, nie? Kwestia oprogramowania.
Wystarczy automat, no ale jedna osoba straciłaby zajęcie, ta, która siedzi przed kamerą.
No tak, kwestia... Ale wiesz, ile by pieniędzy wpłynęło? A z drugiej strony widzisz, nie też nie bez kozery mówię o tym gonieniu króliczka i, i braku chęci rozwiązania problemu, bo zobacz, W tym miejscu, przy tym W G U, tym przykładowym tam Kościuszki Poniatowskiego skrzyżowanie, parkują w kółko te same samochody. Zawsze te same, w jakichś tam stałych godzinach, klasyk.
I parkują przez osiem godzin, więc Straż Miejska miałaby na pewno czas, żeby tam dojechać.
Tak, ale po południu też parkują jakieś inne, więc być może jacyś mieszkańcy jeszcze gdzieś tam wykorzystują te miejsca i tak dalej. Ale wyobraź sobie, wystarczyłoby tak naprawdę, skoro to są zawsze te same samochody, taki miesiąc dyscypliny po stronie, po, po stronie Straży Miejskiej. Dwa razy dziennie, czy tam trzy razy dziennie podjeżdża patrol na pół godzinki, lepi mandaty, jedzie, wraca za parę godzin znowu. No i teraz wyobraź sobie, że parkujesz w jakimś tam miejscu, dostajesz mandat. No i co sobie myślisz?
No, zdarzyło się.
I jutro zaparkujesz znowu, nie? No bo się uda.
Dokładnie.
No ale przyjedziesz drugiego, przychodzisz drugiego dnia i co masz za szybą? Mandat. I co sobie myślisz? Mam pecha, nie?
Tak. Chociaż mogło się zdarzyć dwa razy.
A tak, no ale nic się trzy razy już nie zdarzy na pewno, to jest niemożliwe.
Trzy razy już na pewno nie.
No zaparkujesz ten trzeci raz, dostaniesz trzeci mandat. Zaparkujesz czwarty raz?
No, ja bym nie się nie odważył. Ja bym się nie odważył pierwszy raz zaparkować, ale po trzech razach już zdecydowanie.
No ja nie. No tak, ale no powiedzmy, że cię przy, powiedzmy, że cię, powiedzmy, że cię przypili i że musisz na, te, na chwilkę tylko przyjechałeś, tak? Ale trzeci raz już byś nie zaryzykował, nawet na chwilkę.
Tak.
I to wystarczy tak naprawdę tylko odrobina konsekwencji. I nic więcej, bo wyobraź sobie, że po tym miesiącu czasu ta Straż Miejska już nie musi tam więcej przyjeżdżać, bo ci ludzie już będą wytresowani, tak? Potem wystarczy, że oni tam raz na jakiś czas przyjadą, żeby dawać tylko sygnał, że nie zapomnieli o tym.
Mieliśmy taki podobny przykład na ulicy Poniatowskiego, czyli w zasadzie naprzeciwko W G U. Po drugiej stronie pojawił się zakaz zatrzymywania się i postoju i tam mhm. Straż Miejska codziennie pojawiała się i rzeczywiście wyeliminowała ten problem.
Dała radę, ale tak samo poradzili sobie z problemem parkujących samochodów znowu niepoprawnie w stosunku do oznakowania na tym takim mikroparkingu przy deptaku na Dworcowej.
Dali radę.
Tam wszyscy uparcie parkowali skośnie, a jest parkowanie równoległe. No i też przez jakiś czas, jak już w końcu niektórzy mieszkańcy upierdliwi temat nagłaśniali do, do bólu, to Straż Miejska w końcu potrafiła zrobić porządek z tym. Także no nie wiem, czy tak to powinno działać, czy nie. W każdym razie, panie Marcinie, proponujemy, złap pan tego króliczka, a nie tylko go goń, bo wszyscy będą zadowoleni na końcu.
My pokazaliśmy, jak to zrobić. Teraz decyzja należy do pana, czy robić, czy nie robić.
I powiem, i powiem więcej, panie Marcinie, tych króliczków jest więcej, więc jak pan jednego złapie, to nie ma się pan co martwić, że nie będzie co robić dalej. Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy.